Kolorowe tubki z lukrem, słodkie posypki zamiast palety farb i pachnące płótna w formie piernika. Przyprawione odrobiną wyobraźni mogą zamienić się w świąteczne dzieła sztuki.
Narysowałam choinkę, śnieg, gwiazdę i no polewą zalałam.
Barwne ozdoby w kształcie aniołów, dzwonków i choinek trafiły na świąteczne drzewko marszałka, a pachnące lukrowane serca, jeśli tylko udało im się przetrwać, do domów samych autorów. Mali goście mogli poznać urząd marszałkowski od kuchni, a sam gospodarz choć na chwilę wrócić myślami do świąt z dzieciństwa.
Ja podejrzewam, że jak każde dziecko, to przede wszystkim pamiętam, pamiętam wręczanie prezentów. No to jest chyba, to jest chyba zupełnie naturalne. Pamiętam, jak mój starszy brat dostał, myśmy byli wtedy zafascynowani filmem Czterej Pancerni i Pies, dostał mały czołg. Ja nie dostałem czołgu i byłem bardzo rozczarowany.
Każdy z małych cukierników ze szkół z Rudy Śląskiej i Istebnej miał własny pomysł na piernikową dekorację. Jednak świąteczny nastrój udzielał się wszystkim. Święta tuż, tuż, a wigilijny scenariusz znany prawie na wyrywki.
Y, Mama z, z tatą y, wią choinkę i y, stroimy ją. Potem y, mama y, gotuje y, obiad świąteczny i kolację. I y, potem y, wszyscy sobie składają życzenia i y, ten, i przepraszamy się za y, te, y, że coś zrobiliśmy komuś.
Aromatyczne słodkości, które zdobią choinkę, zostały upieczone przez członkinie Parkowej Akademii Wolontariatu, działającej w Chorzowskim Parku i aktywizującej osoby w wieku pięćdziesiąt plus. Pachnące pierniki to nie pierwszy słodki projekt, w którym brały udział. Kilka dni wcześniej na specjalnie zorganizowaną aukcję trafiły wypieczone przez nie pierniki w kształcie familoków. Dochód z ich sprzedaży będzie w całości przeznaczony na umilenie świąt dzieciom z Bytomia.
Zorganizowane pieniądze zostaną przeznaczone na bal dla dzieci właśnie z Skarbia, żeby po prostu miały przyjemną zabawę, żeby jakoś tak miło wspominały ten rok pomimo tych różnych problemów i przykrości.
W akcję włączyły się znane osoby z naszego regionu, sportowcy, muzycy, artyści i przedstawiciele władz samorządowych z marszałkiem Adamem Matusiewiczem na czele. Każdy z tych oryginalnych, ręcznie zdobionych pierników można wylicytować, sprawiając radość nie tylko sobie, ale przede wszystkim dzieciom.
Wszyscy doskonale na Śląsku wiemy, jakie problemy dzisiaj ta dzielnica przeżywa. Będziemy mogli podarować chwilę radości. A myślę, że w czasie świątecznym, a w takim czasie jesteśmy, podarowanie innym osobom chwili radości, chwili beztroskiej zabawy, to jest wielka rzecz. I, i dzisiaj wszyscy w tym procesie, projekcie uczestniczymy.
I właśnie sam udział liczy się najbardziej, bo choć sztuka strojenia pierników i zdolności artystyczne nie podlegają ocenie, to w przypadku wspomnianej akcji i tak schodzą na drugi plan, ustępując miejsca emocjom płynącym wprost z serca, niekoniecznie tego z piernika.